Salvador Dali. Jako dziecko Salvador miewał napady złości i szału. Inne dzieci znęcały się nad nim. Wyglądał i zachowywał się zbyt dziwacznie, żeby inni go rozumieli. Kiedy przeniósł się do szkoły artystycznej, było jeszcze gorzej. Salvador spędzał większość czasu śniąc na jawie. W końcu został wyrzucony ze szkoły za wprowadzanie chaosu.
Przeprowadził się do Paryża, żeby doskonalić rzemiosło w towarzystwie innych artystów. Tworzył filmy, rzeźby i dziwaczne obrazy niczym ze snów, przedstawiające topniejące zegary i słonie o chudych nogach wyższych niż wieżowce. Wszyscy byli zachwyceni jego dziełami. Podobnie jak Salwador, były niepowtarzalne, jedyne w swoim rodzaju. To, co niegdyś było przedmiotem zaczepek, stało się niezwykłą zaletą Salwadora. Był nieszablonowy. Im dziwaczniej Salwador się zachowywał, tym bardziej wszyscy się nim zachwycali.
Pewnego razu wypełnił cały samochód kalafiorami i jeździł ulicami Paryża, rozdając warzywa. Innym razem prowadził wykład w stroju płetwonurka. Chodził na spacery z mrówkojadem. Jego zwierzątkiem domowym był ocelot, duży kot podobny do pumy, cały w centki. Kiedy Salvador zabierał go do restauracji, ludzie byli przerażeni. Mówił im, że to zwykły kot, którego po prostu pomalował.
Salwador był tak popularny, że wiele osób i firm chciało z nim pracować. Jeśli kiedyś jadłeś lizaka Chupa Chups, to miałeś kontakt z dziełem sztuki Salwadora, który zaprojektował logo słynnych lizaków. Salwador stał się jedną z najbardziej podziwianych i oryginalnych postaci w historii sztuki. Wszystko dzięki temu, że był sobą.